Ohajo, tutaj Kirito z montażu. Jeżeli jesteście ciekawi, co tu robię, no to powiem tyle. Dzisiejszy odcinek jest podzielony na dwie części, tak jak w, jak w przypadku Sefa, ponieważ tak dobrze mi się nagrywało, że postanowiłem zrobić od razu dwa odcinki na raz. Oraz pierwszą część dostajecie dzisiaj, drugą dostajecie jutro. A tyle z ogłoszeń i oglądajcie do końca, ponieważ naprawdę jest warto. A już nie przedłużam, no i zapraszam do odcinka. Ohajo, z tej strony Kirito, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Dark Souls Remaster. Dokładnie tak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku skończyliśmy Lordów oraz zaczęliśmy D L C i powiem wam, że pomyliłem się w jednej kwestii w poprzednim odcinku. Otóż Sif, z którym walczyliśmy, nie był Lordem. Nie, po prostu, że tak powiem, no, był towarzyszem Artoriasa i to tyle, ile dało się o nim powiedzieć. Nie, nie był żadnym Lordem, tylko po prostu był, no, zwykłym jakby bossem. <laughs> Ale dobrze, nie przedłużajmy i, że tak powiem, zacznijmy już kolejny odcinek. Ale zanim to jeszcze pogadajmy tutaj z tym grzybem.
Well, look at this one. From what faraway age hast thou come? Thy scent is very human indeed, but not intolerable. Ah, Princess Dusk's savior. Thine aura is precisely as she described. I thank thee deeply for rescuing her highness. But Princess Dusk is here no longer, snatched away by that horrifying primeval human. And so I must ask, couldst thou once more play the savior?
No powiedzmy, że tak.
Thank you. I am Elizabeth, guardian of this sanctuary, something of a godmother to Princess Dusk. I shall assist thee to my utmost, for I am one with the sorceries of Oolacile.
Okej, to możemy u niej kupić brzeg naprawczy oraz żywicę złotej sosny. I tutaj jeszcze jakieś czary oraz katalizator. Czyli po prostu sprzęt dla maga.
May the flames guide thee.
Okej. No dobrze, my już lecimy i powiem wam tak. Jakie są plany na dzisiejszy odcinek? No, skończyć większość to D L C, ale jak to wyjdzie, jeszcze się przekonamy. W ogóle dopowiem wam może odnośnie strażnika sanktuarium, którego pokonaliśmy odcinek temu. Otóż okazuje się, że na jego temat jest tutaj jedna ciekawostka. Jeżeli znowu tutaj wejdziemy, powinien się pokazać, ale nie wiem, czy to zrobi. Może powinniśmy stamtąd wyjść. Chodzi o to, że jeżeli ten, jeżeli go pokonaliśmy i na przykład wrócimy w to miejsce, tylko nie wiem, czy to chodzi o to, że wrócimy, wiecie, po prostu teleportując się, czy wrócimy normalnie.
To możemy się z nim jeszcze raz zmierzyć, ale nie już jako boss, a jako ten, a jako normalny przeciwnik. No i to co mówiłem, wtedy się jako nie przygotowałem, a teraz y, powiem wam, że Strażnik Sanktuarium nie ma jakiegoś takiego wielkiego loru. Otóż jedyne co jest o nim wiadomo, po prostu hybrydą jakichś zwierząt jest. Ma ciało lwa połączone z kozą, ma także rogi oraz ma ogon skorpiona oraz skrzydła i to tyle, ile można o nim powiedzieć. Nie ma o nim tak jakoś, nie wiem, za wielu innych ciekawostek poza tym. W ogóle też między odcinkami dowiedziałem się i, i raczej chyba o tym nie powiedziałem, ale jeszcze tak wspomnę o Sifie. Powiem wam, że w niektórych w niektórych ten, niektórych językach, takich bardziej nordyckich albo coś, Sif oznacza różne słowa. Na przykład Sif po nordycku oznacza chyba małżonkę, o ile dobrze kojarzę. Tak samo nazywa się żona Tora. Może z lekkimi zmianami w wymowie, ale o ile dobrze patrzyłem, to właśnie ten, to właśnie tak to wygląda. Że Sif w różnych nordyckich znaczeniach oznacza po prostu coś innego. Niż tylko, wiecie, niż tylko imię. Ale ja to już nie przedłużam. I powiem wam tak. Kierujemy się teraz na chyba bossa, który mi napsuł najwięcej krwi, dlatego też powiem wam, że mam trzy taktyki na niego. Między odcinkami sobie myślałem nad tym, jak go pokonać w miarę szybko. I mam takie trzy taktyki, które myślę będą akurat na niego idealne. Aczkolwiek powiem wam, że te taktyki, jak one już wyjdą, to już inna sprawa. Z racji tego, że no niestety ja w taktyki za dobre nie jestem. Oczywiście czasem zdarzy mi się jakiś tam przebłysk do, dobrych, dobrych taktyk. Ja na przykład wtedy przy... O, ten, przy Gravelordzie Nito. Bo tam akurat ta taktyka, że po prostu robiliśmy przystanki i wtedy go nawalaliśmy. Tak, jeżeli dziwi się, co to jest, to jest jeden z naszych bossów z D L C, Kalamit. Na niego też mam plan w dzisiejszym odcinku pójść, ale jak to wyjdzie, jeszcze niestety nie wiem. Ogólnie to jeszcze teraz wracając... O, jaszczurka, jaszczurka, chodź tu! Chodź tu, Mendo! Mamy. Wiecie, one po prostu uciekają i po czasie znikają, dlatego wolałem wykorzystać okazję. Wow, nie zauważyłem go. <laughs> Co się dzisiaj dzieje? Co się dzieje, że ja po prostu nie zauważam, wiecie, takich najbardziej oczywistych rzeczy. Na przykład tu nie zauważę przeciwnika, tu mi się zdaje coś z tłem. Nie, że to jest spowodowane moimi nerwami, bo może to być. Z racji tego, że pamiętam, że jak pierwszy raz walczyłem z bossem, na którego idziemy, no to pamiętam, że spędziłem tam chyba trzy miesiące nieustannych prób walczenia z nim.
Nie mniej, nie więcej, tak około trzy, na około trzy miesiące mi on zajął. A nawet nie zliczę, ile krwi mi napsuł przy tym. No bo ten przeciwnik do najłatwiejszych nie należy. O kurczę, co to było? No ale może nie będę się zastanawiał, a tylko sobie otworzę skrót. Tak, to jest skrót, dzięki któremu będziemy mogli teraz łatwo wrócić do tego miejsca. No to już powiem wam, że jest bardzo przydatny, przez niego nie będziemy musieli cały, się cały czas przecierać, tylko po prostu nadepniemy na skrót i wrócimy tam, gdzie chcemy. Mhm. Mamy skrót. <laughs> To się liczy. Jeszcze to już nie wiem, czy ja jechałem w górę, czy ja jechałem w dół. W którym miejscu dokładnie byłem, bo... Minusem jest to, że tutaj ci przeciwnicy są i na górze, i na dole, przez co ja co bardzo nie potrafię rozróżnić, czy dobrze my jedziemy w górę, czy źle, że my jedziemy w dół. Wiem, że to trochę tak teraz pokrętnie tłumaczę, ale po prostu nie potrafię tego jak inaczej się wysłowić na ten temat. A teraz droga powinna być bardzo prosta. Otóż eliminujemy tych dwóch. Trzymamy się prawej ściany, ile tylko się da. I może wspomnę jeszcze o taktykach, jakie zrobiłem na tego bossa. Otóż... A więc tak, mam plan zrobić do niego trzy podejścia na trzech różnych buildach. I co mam na myśli? Pierwsze próby będę robił w taki sposób, że będę na niego szedł po prostu tym normalnym pancerzem. Kolejne trzy będę na niego szedł z lekkim pancerzem. I ostatnie trzy... I tutaj będę musiał wtedy zrobić cięcie. Aha. Nie wiem, czemu to teraz nie działa. Zwykle powinno. Otóż chodzi o to, że trzecia próba, no to pójście z ciężkim buildem, ale złożenie go sobie w specyficzny sposób. I co mam przez to na myśli? Otóż będę chciał sobie dodać do niego tarczę. Tylko że problem jest taki, że będziemy musieli potrzebowali pięćdziesięciu siły. A wie, jak wiecie, level mojej postaci Dark Souls jest już dosyć wysoki. Dlatego myślę, że po prostu zrobimy... No po prostu wytnę, wytnę wam fragment, gdzie będę po prostu trenował postać. Nie wiem, ile mi to zajmie, ale ewentualnie po prostu ulepszę słabszą tarczę i tak na niego pójdę. I powiem wam, że z tarczą on jest o wiele prostszy, aczkolwiek ja praktycznie w Dark Souls tarczy nigdy nie, uży- nie używam jakoś. Kiedyś tak pierwszy raz grałem, to używałem, ale później się przerzuciłem, bo zobaczyłem, że no obrażenia jednak robią więcej, ale ten boss jest taki, że po prostu to jest tak, jakbyś walczył z doświadczonym graczem. Ponieważ to jest taki twój rzeczywiście sprawdzian próby, czy dałbyś sobie normalnie radę na P V P. Bo w tej grze owszem jest P V P i to są te takie inwazje.
O których prawdopodobnie wspominałem. Ale dobrze. Ja już tutaj może nie będę przedłużał. Otworzyłem sobie oczywiście tamten skrót i pójdziemy już. W ogóle chyba też y, wspomnę o tym, bo zapomniałem jeszcze. Powiem wam taką ciekawostkę, którą nie każdy wie. Otóż, jak pewnie wiecie, Dark Souls y, miał swoje edycje wydawnicze. Tak powiem, wiecie, jakieś tam edycje ze steelbookami i tak dalej. I powiem wam, że Strażnik Sanktuarium pojawił się w jednym z tych steelbooków. Mimo że wtedy nawet D L C nie było planowane jeszcze. Okej. Na razie. Otóż Strażnik Sanktuarium się pojawił jako taki, wiecie, jako taki art. Ale niemniej powiem wam, że wydawało mi się to dosyć ciekawe. Bo D L C tutaj nie było planowane, a jednak się pojawił. Nie wiem, czy twórcy chcieli nam przekazać, że ten przeciwnik jeszcze wyjdzie do gry. Oczywiście był też jeszcze jeden, jeszcze jeden boss, który nie został wykorzystany, przynajmniej bardziej tych z bossów Bloodborne'a. A, jeśli pomyliłem, to tutaj jest ten skrót, który prowadzi nas do początku. E, uruchom... Uruchom... Uruchomimy sobie go, o to mi chodziło. Ale tam był jeszcze jeden boss, który właśnie przypominał bardziej Bloodborne'a i możliwe, że po prostu został przerobiony i wykorzystany w Bloodborne'ie.
Hmm. Ah, let me guess. Snatched by a shadowy limb and dragged off to the past?
Tak, i powiem wam, dokładnie on ma rację co do fabuły tego dodatku. Nie jesteśmy w jakimś innym wymiarze ani w przeszłości, w przyszłości, my jesteśmy w przeszłości. Ponieważ za czasów, kiedy... Albo wysłuchajmy go najpierw, później o tym wspomnę.
Yes, of course. Exactly what happened to me. We are both strangers in this strange land. But at least now there are two of us.
Powiem wam, że od niego akurat możemy kupić człowieczeństwo, ale widzicie, jakie jest drogie. O, kość wiodąca do domu. To mi się akurat przyda, więc trochę od niego wezmę.
So long.
I powiem wam tak. Ym, po czym jeszcze można powiedzieć, że znajdujemy się w przeszłości. Otóż boss, na którego idziemy, chyba nie będzie, to wiecie, dla was zagadką, ponieważ D L C nazywa się ten. Ponieważ D L C jest jego nazwa. Ponieważ jest to ten boss.
Jest to Artorias. Rycerz Artorias. I przepraszam, że może teraz będę mało mówił, ale będę chciał się jak najbardziej skupić na tej walce. Ponieważ, mówię, to jest jedna z najtrudniejszych walk. On jest zwinny, szybki oraz silny. O, poznaję ten ruch. Jeśli do niego odpowiednio szybko doskoczymy i zadamy mu wystarczająco dużo obrażeń, to on przerwie ten atak. A co to było? To była taka wielka eksplozja. Będę zaskoczony, jeżeli uda mi się go pokonać w tym odcinku, to nie ukrywam. Ponieważ jest no dosyć silny. O nie, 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 szybko Estus. O! Na razie Artorias. Jest! Szczerze byłem przygotowany na cięższy opór. Tu nie ukrywam. Ale nie narzekam. Wow. To, to było szybkie, nie ukrywam. Aczkolwiek... Wow. Nie, wybaczcie, że ja nie potrafię nic teraz się wydusić, ale... Możecie zrozumieć, czemu nie potrafię nic z siebie wykrztusić, ponieważ ten boss za pierwszym razem, jak grałem w Dark Souls, zmarnował mi trzy miesiące. Trzy cholernie długie miesiące, kiedy ja próbowałem nic tylko go pokonać. Nowe taktyki, długie wieczory planowania. A tu proszę, na serii udało mi się go pokonać za pierwszym razem. Wiecie, jaka to jest radość nie do opisania dla mnie? Prawdopodobnie zdaj-, zdajcie sobie sprawę, jeżeli graliście w to, ale oh my god, to... To jest nie do opisania, naprawdę. <laughs> To jest nie do opisania przeze mnie. Wow. To jest jak, nawet wiecie, teraz nawet przed odcinkiem planowałem sobie buildy trzy, jakie zrobimy. I tu proszę. Najstarszy build, w sumie najnowszy trochę, wygrał. Aż w tym buildzie prawdopodobnie zostaniemy do końca gry, tak mi się wydaje. Ponieważ po co marnować coś, co jest sprawdzone? Jeszcze jedno, jeszcze jedno takie wow, wow, wielkie wow. Ach, ale dobra. Ja tu może powiem coś więcej o Artoriasie. No, jak pamiętacie, jego towarzyszem walki był Sif.
Oczywiście nie musimy tutaj iść, ale chcę wam pokazać jedną fajną rzecz, którą możemy zdobyć praktycznie za friko. Otóż Artorias jest jednym z czterech rycerzy Lorda Gwyna. Nie, nie lordem, nie mylić z lordami, rycerzem Lorda Gwyna. Czyli po prostu najbardziej jedną z osób, do której Gwyn miał największe, największe zaufanie. Oraz, tak jak widzicie, Gwyn podczas, za czasu, kiedy ten, kiedy no my zaczynaliśmy swoją podróż Dark Souls, on już nie żył. Tak, był już wtedy martwy, albo zawładnięty przez ciemność, jak to woli. No ale teraz punkt fabularnego jest już martwy. Więc no... To niejako potwierdza to, że znajdujemy się w przeszłości, <laughs> jak już wspomniałem. Ale także może to jak go, wiecie, jak go dopadło to wszystko, to całe szaleństwo, dlaczego walczył z nami, mimo że, wiecie, jakoś nie wszystko jest na nas nastawione źle. No otóż z takiego trochę powodu jak ten. Jak, jak Smaug i Ornstein, trochę jak Quelaag też. Otóż, no, szaleństwo. Szaleństwo, ciemność, jak zwał, tak zwał. Tu jest Mimik. I to właśnie z niego jest ten, ten przedmiot, o ile się nie mylę. O! To jest zabawny trochę przedmiot, bo powiem wam, że jeżeli go sobie wyekwipujecie i użyjecie... Dokładnie. Można znaleźć tutaj kilka takich ten kamieni z wyrytym tym, taką kwestią, które właśnie odtwarzają się w taki sposób. Chyba najbardziej znany jest Thank you! Właśnie powiedziałem tym głosem. No powiem wam, że to jest akurat bardzo łatwe do zdobycia, dlatego pokazałem wam, bo no może trochę z panu sprawić, szczególnie za pierwszym razem jak się tego słucha, bo ja strasznie byłem zdziwiony. Na początku trochę próbowałem rozgryźć się, do czego to służy, bo nie, ten nie rozumiałem trochę. To jest po prostu takie coś, co wiecie, no jak gracie z drugim graczem, to możecie mu rzucić i ten, i podziękować za coś. Ale dobra. Czas się udać jeszcze na drugiego planowanego bossa. Ale dobrze, może się po prostu skupmy na jednym temacie, bo ja tu cały czas mówię i koniec końców za niedługo nie będzie wiadomo, o czym w ogóle jest temat. A otóż historia, wiecie, Artoriasa jest bardzo ciekawa. Ponieważ... no... I to jest trochę problem, bo chcę to jak najlepiej opisać, ale też nie za bardzo potrafię. Ale dobra.
Może spróbujmy po prostu najprościej jak potrafię wytłumaczyć. Oczywiście za chwilę też znowu będę ten szedł i mówił to w czasie drogi. Ale dobra. Jak już wspominałem, on jest zawarty w nazwie tego D L C. Ponieważ jak pewnie wiecie, jeżeli bardziej się interesowaliście Dark Souls, to D L C się nazywa Artorias of the Abyss. No i powiem tak, co się stało, że Artorias nas atakował? Otóż zawładnęła nim otchłań. Tak, zawładnęła nim otchłań. I co się przez to stało? Otóż zwariował. A, zamknięte. Prawdopodobnie w którymś miejscu jest klucz, który możemy to sobie otworzyć. Dokończając. Czemu Artorias stał się taki, jaki, jaki się stał? Ponieważ razem z Sifem wybrali się na innego bossa z tego dodatku. Ale jak możecie przewidywać, nie pokonali go. Dodatkowo Artorias, żeby ochronić Sifa, użył własnej tarczy. Przez co no niejako to też przeszło na niego. Fioletowy kryształ tchórza. O, to są właśnie areny do pojedynków, które można się pojedynkować. Wiem, wiem, bardzo odkrywcze. No jak widzicie, ten aspekt też jest dosyć rozbudowany. Ale o ile się nie mylę, to musimy tutaj wrócić. I teraz... Chyba że ja znowu coś skiepściłem i znowu coś zepsułem. Spróbujmy wyjść i wejść jeszcze raz. O, dokładnie. Musieliśmy wyjść i wejść. A co to jest? Niech się nam przedstawi.
You. Is that not the soul of the man who fell on this spot? He was a dear friend. I wish to pay proper respect with that soul. Would you be willing to part with it?
W sumie dusza Artoriasa nie jest nam już do niczego potrzebna, więc no niech trzyma.
Thank you. You are very kind. Please take this. I no longer need it. May the Lord guide thee.
A ty nie masz nam jeszcze czegoś dać?
May the Lord guide thee.
No to już to jest grobowiec Artoriasa.
May the Lord
Nie wiem, czy my tu mieliśmy po prostu teraz pójść. Najwyżej po prostu zrobię wam lekkie cięcie, jak znowu nie będę potrafił sobie czegoś przypomnieć.
Możliwe, że jednak nie udamy się na tego bossa dzisiaj, tylko po prostu udamy się na niego w następnym odcinku, ponieważ no nie wiem, co się dzieje, że nie mogę tego otworzyć. Mimo że Artoriasa pokonałem. I oczywiście osoby, które teraz znają się na Dark Souls dwa, wolą zrobienie wielkiego facepalma. Ale ja autentycznie nie potrafię sobie przypomnieć. A więc dobra, ja po prostu sobie tutaj przypomnę i wrócę do was. Więc Z W. No i jak widzicie, wracamy do lokacji, gdzie walczyłem z Mimikiem, ponieważ okazuje się, że to jednak to tutaj miałem się udać. I powiem wam tak. Wracając może do historii Artoriasa, bo w końcu tego nie skończę. Troszkę przypomnienia, skończyliśmy na tym, że Artorias ochronił Sifa swoją tarczą. No i przez to, że ochronił go swoją tarczą, no wytworzył jak, niejako wokół zwierzęcia barierę. Wow. Wytworzył jako wokół zwierzęcia barierę, przez co go uchronił. Będziemy mogli nawet tą barierę spotkać, jeżeli dostatecznie długo będziemy przemierzać lokację, w której znajduje się boss, który spaczył Artoriasa. No i jak mówię, spaczył, czyli to właśnie przez niego nad Artoriasem zawładnęła ten ciemność, pustka, jak to woli. No i powiem wam, że ogólnie jest jeszcze więcej ciekawostek takich trochę z jego ten, z jego loru, ale to są takie najważniejsze, które trzeba wiedzieć. Otóż jego lore jest bardzo długi i no ja, niestety ja musiał, jeżeli chciałbym powiedzieć wszystko, to musiał poświęcić mu osobny odcinek. Ponieważ do, można nawet na tym po prostu gdybać pół godziny. Spokojnie, o ile nie więcej. Dobra. Ja tu może się wycofam, żeby oni mnie gonili. Bo zobaczyć ze wszystkimi na raz. Wiecie, to jest Dark Souls. O kurde, jak nim wyrzucił. To jest Dark Souls. Nawet y, najłatwiejszy przeciwnik potrafi was y, powalić, jeżeli nie będziecie dostatecznie uważać. Chciałbym tego maga może trochę tutaj przeskrzynić teraz. Udało się. O kurde, to jest jakiś czar. O to jest kurde, to jest jeszcze jeden. Aj. No i widzicie. Chwila nieuwagi i takie rzeczy mogą się zdarzyć.
Ewentualnie po prostu zrobię tak, że wiecie, może to będzie jeden długi odcinek, ale rozdzielę go na dwa party, zależy czy po prostu nie będzie on za długi, a raczej nie powinien być. A jest że za mną biegną. Spróbuję wy... Spróbuję ją ich ominąć techniką spierdzielania. O kurde, ile ten mag zadaje ich. No i powinien się odczepić za jakiś czas. Czegoś ewidentnie ode mnie chcą. Ty pamiętam, że ty jesteś. Ty pamiętam, że ty też jesteś. Wiecie, będę się oglądał trochę za siebie. Bardziej się za mną nie biegną. Patrzcie, jak zaczekał. Patrzcie, jaki uprzejmy nagle. Nie, nie będziesz mną rzucał, nie pozwolę ci na to. Otóż powiem wam, że może i tamten klucz jest stosunkowo może prosty dla niektórych do zdobycia. Ale ja wam powiem, że nie. Dla mnie to jakoś nigdy nie było jakieś zbyt, jakoś zbyt proste. Co to było? Ej, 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 ej! Widzieliście, ile nam odjął? No i po stu tysięcy duszach. Próba numer trzy, miejmy nadzieję, że tym razem udana. A na resztę odcinka zapraszam jutro.